Także przygotowywuję się do daily.
Q&A.
Jak chyba widać z resztą? No dobra, przygotowywuję się do daily, a wcale no nie ma w ogóle na razie nastąpić, bo dopiero mam 12 subów, a nie 100, więc okej, ale jakby nie poddawajmy się.
Q&A.
Ten film wam ma bardziej ukazać tylko, jakich pytań lepiej nie zadawajcie, żebyście w ogóle chcieli być w odcinku.
Q&A.
Niestety, ale w moich filmach no nie ma komentarzy, ale to nie jest w ogóle, to naprawdę bardzo szkoda, ale jednak tego się nie kontroluje, czy są komentarze, czy nie. Po prostu jest i tyle, więc szkoda naprawdę. Ale zanim zaczniemy odcinek, to tu masz subskrypcję, a tu lajka. Połącz to i przechodźmy dalej. A poza tym jak są komentarze, no to skomentuj. A telefon, na którym przed chwilą ja, tak, bo to ja mam być i komentowałem, no to właściwie jest z filmiku o Rey. Nawet dwóch takich. W sensie dwóch. A poza tym, no dobra, zaczynajmy. Ten film ogólnie ma na celu gadanie o daily, w sensie daily, o Q&A  i powiedzenie, czego lepiej nie komentuj, nie zadawaj pytań i na jakim filmie będzie mniej więcej komentowane.
Q&A.
No i ogólnie pod jakim, no i powiem wam kiedy
No kiedy?
będzie Q&A. Myślę, że na najnowszym, jeśli będą komentarze, a jeśli nie będzie ich wtedy, to komentujcie na wyznaczony film, który po prostu ma komentarze, bo jeden już taki mam, więc gdyby na pozostałych innych nie było, no to przynajmniej mamy taki jeden.
Świat komentował.
I w sumie to się bardzo przydało, bo nie wiem, jakbym bez tego żył. Dobra, więc przechodźmy do tego, czego lepiej nie pytać. I teraz nie tyle co o wiek, ale pytajcie o bardziej jakieś sensowne pytania, a nie powiedzmy, nie wiem, jakieś: ile masz dzieci w piwnicy? Ile zarabiasz? Jeśli w ogóle zarabiasz. Pewnie, że nie zarabiam, nawet nie jestem dorosły. Chcesz się ze mną ożenić? W skrócie takich rzeczy naprawdę nie pytajcie, bo nie zarabiam, bo nie jestem dorosły, a poza tym nie mam żadnych dzieci w piwnicy, a poza tym, no to nie ożenię się z tobą, bo jak mówię, nie jestem dorosły. No chyba, że zarabiać w jakimś, nie wiem, kontekście kieszonkowego. Czy w takim, nie wiem, powiedzmy czymś, że zarabiam, nie wiem, albo pomagam komuś i przez to zarabiam jakieś tam pieniądze, Nie wiem, komuś pomagam, no i także, albo nie wiem, otwieram <laughs> jakiś stragan z po prostu jakimś żarciem, znaczy jedzeniem. I tak, no to może tak by było. A co do dzieci w piwnicy, to tak, uwierzcie mi, tak, widziałem na niektórych kanałach, na przykład Tomi, jeśli znacie kanał, to fajnie, jeśli nie, to włączcie, albo zostawcie, nie wiem. To tam ktoś się pytał, czy nie wiem, czy jest jakimś alkoholikiem, czy brał narkotyki, czy ma jakieś dzieci w piwnicy, to naprawdę, no i nie wiem, no on oczywiście jest normalny, więc odpowiedział, że nie ma żadnych dzieci w piwnicy, ale nie wiem. Może jakiś taki bardziej śmieszny youtuber to by... Chociaż nie wiem, ja się uważam, że jestem dosyć śmieszny przy tych, nie wiem, absurdalnych ofertach Lego, no przynajmniej tam. Przynajmniej tam to są chyba moje najlepsze filmy, chociaż przy wszystkich filmach jestem taki... Chociaż przy wszystkich filmach jestem taki, że nie mówię jakoś... No i tak, także... Wy mnie subskrybujcie i także no, także no, więc subskrybujcie i do następnego! Chociaż gdybym tak mówił, to byście się pytali w komentarzach, jeśli bym je miał. Czemu tak dziwnie mówię? Bo to nie jest normalne, żeby ktoś tak mówił, więc lepiej tak nie mówcie na YouTubie. Bo jeśli taki, nie wiem, macie jakiś kanał na YouTubie, a jeśli nie, no to... A i pamiętajcie, zawsze można promować mój kanał. Nie trzeba tylko swojego promować, na przykład ja promuję Heksagonka. No, ale tylko jak chcecie. Także, no, także jakoś dużo przestróg nie ma, żebyście nie pisali. No, ale kilka jest. Kilka to zawsze może być. No dobra, tak szczerze, to piszcie sobie co chcecie, najwyżej nie będziecie na odcinku. No jednak pamiętajmy, że wtedy to nie będzie takie wideo, że mam 12 subskrybentów, nikomu się nie chce pisać w komentarzach, jeśli takowe są. No i w sumie, jeśli mieli, ja was w sumie rozumiem, bo kiedy mam już jakiś film, no to najwyżej wtedy akurat komentujecie, a kiedy go nie mam, nie ma komentarzy, to co, macie ciągle komentować ten jeden film, w którym akurat są komentarze, no też to nie jest fajne. Ale pamiętajmy, że wtedy będę mieć już te 100 subskrybentów, więc to będzie już takie ostre, to naprawdę już ktoś będzie oglądać. Ja się tak będę czuć. Naprawdę nie wiem, kiedy to będzie, ale tak patrzę sobie na kanały 8 lat i tak 764 subskrybentów, nie wiem, 4 lata temu i co? I 46 wyświetleń. Albo nawet tak 7, 6. No właśnie i my z 46, to ja mam na kanale tym, co było, nie wiem, miesiąc temu, prawie 2 miesiące temu. No i co? I myślę sobie, ty no, to ja jednak mam tutaj obfitowanie w tym kanale, co ma tylko 12 subskrybentów, więc mam nadzieję, że niedługo dobijemy do tego.
Do 100 subskrybentów. Bardzo długi film, 6 minut, będę to jeszcze obrabiać, więc ja już się z wami żegnam. Pa!